Cześć wam i czołem, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny materiał wideo z serii Luigi's Mansion 3. I moi drodzy, mniej więcej pamiętam, co żeśmy robili w ostatnim materiale wideo, z tego prostego względu, że jest to materiał nagrywany, ten materiał, ta sesja nagraniowa, dzieje się parę dni po ostatnim nagrywaniu. Czytajcie, zaczynam nagrywać troszeczkę na górkę, z tego prostego względu, że zaczynam mieć po prostu troszeczkę więcej wolnego czasu, a i jeszcze dodatkowe parę projektów wziąłem sobie na barki. Najzwyczajniej w świecie chciałbym te projekty ruszyć, moi drodzy. No i jak zapewne zauważyliście, jesteśmy cały czas na 11 piętrze, czyli w zakręconych apartamentach. No i zbyt dużo rzeczy do zwiedzenia nam nie zostało. Z tego co pamiętam, to właśnie to całe pomieszczenie, w którym obecnie jesteśmy, czytajcie ten, no, jak on się nazywa, ten korytarz, w którym jesteśmy. Mamy jeszcze jedno pomieszczenie do zwiedzenia oraz prawdopodobnie w tym właśnie pomieszczeniu będziemy mieli walkę z bossem tego piętra, czyli najzwyczajniej w świecie jeszcze troszeczkę nam tutaj rzeczy zostanie do ogarnięcia. I wiecie co? Wydaje mi się, że zaraz znajdziemy kolejny z kryształów, ale zanim to zrobimy, mamy tutaj możliwość zdobycia dodatkowej kasiory. Właśnie z tego tutaj obrazu. I co my tu mamy? My tu mamy pomnik tych trzech duchów, które są przy okazji bossami tego piętra. Zagadałem się też i nie zauważyłem, że zostaliśmy zaatakowani przez ten wspaniały nawiedzony śmietnik, więc najzwyczajniej w świecie no troszeczkę niestety życia żeśmy tutaj stracili. Tak dość niefortunnie powiedziałbym. Z tego względu, że jeżeli za chwilę będziemy walczyć z bossem, to będziemy musieli, słuchajcie, jakiś tutaj sposób tego bossa pokonać. I wiecie co? Zauważyłem jedną rzecz, spójrzcie. U góry znajduje się balustrada i coś tam się najzwyczajniej w świecie za tą balustradą znajduje. Znaczy, widzę za tą balustradą kolejny, słuchajcie, kolejną skrzynkę i podejrzewam, Że istnieje szansa, że musimy tą skrzynkę w jakiś sposób zdobyć. O, tak jak myślałem. Musimy założyć to właśnie w tym miejscu, ten kapelusz czarodzieja musimy założyć na brakującą, w brakującej chciałem powiedzieć, na brakującą najzwyczajniej w świecie tutaj posąg. Po piersie, nawet nie wiem, jak to tutaj nazwać, żeby to było poprawne. I pewnie to będzie ostatni, słuchajcie, tutaj kryształ do zdobycia. Tak. Ostatni kryształ do zdobycia i zdobyliśmy achievement, iż udało nam się znaleźć wszystkie kryształy w zakręconych, słuchajcie, apartamentach. No i powiem wam szczerze, że oznacza to, iż kolejne piętro mamy w 100% wyczyszczone, jeśli chodzi, moi drodzy, o tą wspaniałą rzecz zwaną dalej znajdźkami. I jedyne, co nam teraz zostało, to ukończyć to piętro, aby później mógł się tutaj zespawnować nasz drogi duch Bu. Bo zauważyłem, że duchy Bu rzeczywiście spawnują się dopiero w momencie, kiedy na danym piętrze mamy wszystko pozostałe wyczyszczone. Chociaż nie jest to zawsze, że tak powiem, reguła. Więc najzwyczajniej w świecie, no w dalszym ciągu nie mam pojęcia, co jest tak naprawdę tym wymogiem, aby duchy Bu mogły się tutaj spawnować. A mamy ich jeszcze troszeczkę do zdobycia, moi mili. I tak jak się obawiałem, coś, co wygląda na obszar, gdzie będziemy walczyć z bossem. No bo jak inaczej to słuchajcie, tutaj nazwać? To ewidentnie wygląda jak jakaś scena do praktyki, więc najzwyczajniej w świecie wydaje mi się, że będziemy tutaj musieli po prostu w pewnym momencie zawalczyć z tymi duchami, które są przy okazji też bossami tego piętra, moi drodzy. No i jedna rzecz, którą dopiero teraz zauważyłem, to to. Spójrzcie, w lustrze widzimy, że jest skrzynka. Za to tutaj tej skrzynki nie ma, czyli musimy skrzynkę zmaterializować. I powiem wam, że dawno już nie było właśnie nie tyle zagadki, co nie mieliśmy tego elementu w grze obecnego, gdzie faktycznie jakaś skrzynka lub jakiś element otoczenia był ukryty w taki sposób, że widzieliśmy go tylko i wyłącznie w lustrze. Więc najzwyczajniej w świecie cieszę się, że to powraca. Szkoda, że tak rzadko ten element powraca, bo naprawdę z tym można by było zrobić masę ciekawych, słuchajcie, jak one się nazywają? Ciekawych zagadek przestrzennych. I najzwyczajniej w świecie fajnie by to wyglądało, ale Twórcy z jakiegoś powodu nie chcą tej właśnie mechaniki aż tak często używać i w ogóle widzę, że twórcy nie używają aż tak często mechanik, które już raz przedstawili i to w tych fajnych mechanik, tak? No bo zobaczcie, na każdym piętrze mamy jakąś nową, dodatkową mechanikę, która faktycznie w jakiś sposób pasuje tutaj do ogółu tej gry. Jasne, są takie, które pasują tylko i wyłącznie na danym piętrze, w danej tematyce. Czyli, nie wiem, to, że przecinamy, słuchajcie, te pędy, te zielone rośliny, które mieliśmy w apartamentach ogrodowych. Jasne, widzę, że to mogłoby mieć zastosowanie, ta piła tarczowa na jakichś innych piętrach, niszczenie obiektów, wyważanie jakichś drzwi i tak dalej, i tak dalej. Ale ciężko to w jakiś sposób naturalnie, wiecie, w grę wepchnąć, no bo dlaczego na przykład na tym piętrze mielibyśmy drzwi, które są najzwyczajniej w świecie zamknięte, no i musimy znaleźć piłę tarczową, żeby te drzwi rozwalić. No to powiedzcie mi szczerze, gdzie na tym piętrze moglibyśmy znaleźć piłę tarczową, gdzie logicznie ona by była schowana? Może w jakimś kantorku technicznym albo coś w tym stylu, ale tak, no to nie ma takiego logicznego miejsca i nie ma bytu dla tej mechaniki z tego względu, że na tym piętrze po prostu ta mechanika by nie pasowała. Ale na przykład, gdyby na tym piętrze okazało się, że jedno z pomieszczeń tych powiązanych ze sztukami magicznymi zostało zarośnięte i na przykład pośrodku tego pomieszczenia mielibyśmy właśnie kapelusz magika, ten cylinder, i z niego wyrastałyby no po prostu rośliny, bo wiecie, sztuka magiczna, wyciągamy kwiaty albo jakieś inne żywiątko właśnie z cylindra. No i ktoś to zostawił, ktoś zostawił ten kwiatek i ten kwiatek urósł i zarósł całe jedno pomieszczenie. No to wówczas w tym pomieszczeniu moglibyśmy na przykład, przykładowo właśnie użyć tej piły mechanicznej, piły tarczowej, aby najzwyczajniej w świecie móc tutaj sobie odchwaścić, nazwijmy to pomieszczenie. I wówczas na tym piętrze ta mechanika mogłaby w jakiś sposób zostać ponownie wykorzystana. Ale twórcy tego nie zrobili. Tak jak mówię, jest dużo mechanik, które w tej grze naturalnie by tutaj pasowały do niektórych pięter, tylko trzeba by było troszeczkę pokombinować, żeby je dobrze włożyć, ale są mechaniki, które absolutnie na tych piętrach nie mają racji bytu. No bo pływanie w gumowej kaczuszce.
Nie widzę zastosowania poza tym jednym piętrem, dopóki to piętro było zalane. Więc jeżeli rzeczywiście na jakimś późniejszym piętrze znajdziemy jakiś akwen wodny, albo, nie wiem, basen, albo sztuczne jezioro, bo w tej grze wszystko jest możliwe. Mieliśmy już przecież sztuczną pustynię wewnątrz hotelu, więc sztuczne jezioro wewnątrz hotelu to jest absolutnie rzecz, która mogłaby się zdarzyć. To, moi drodzy, jeżeli takie coś by się pojawiło, to dlaczego ponownie nie użyć tej akurat znienawidzonej przeze mnie mechaniki pływania w gumowej kaczuszce? To by było dość naturalne i dość by wtedy pasowało. Czy twórcy na to pójdą? Wątpię, ponieważ zauważyłem, że jak najdalej twórcy starają się trzymać od używania ponownego recyklingu tych samych mechanik z racji tego, żeby gra nie wydawała się powtarzalna. Więc raczej nie. Raczej nie, raczej wydaje mi się, że nic takiego się nie stanie. No i słuchajcie, mamy nasze trzy duchy. No troszeczkę, troszeczkę nastraszyły, widzę tutaj naszego Luigi'ego. I coś zrobiły z drzwiami i wydaje mi się, że jak wrócimy do pomieszczenia, w którym przed chwilą byliśmy, to ono nie będzie wyglądać dokładnie tak samo. W ogóle też dość ciekawe, że one tutaj rzucały zaklęcie. Nie wiem, czy słyszeliście, było Abra, Kadabra, Shazam. Więc najzwyczajniej w świecie wydaje mi się, iż po prostu rzeczywiście to są panie magicy. Nie wiem, jak to się odmienia, bo magiczki wydaje mi się, że nie brzmi zbyt dobrze po polsku i wydaje mi się, że bardziej tutaj poprawną formą będzie pani magik. Gwoli ścisłości. Dopiero teraz też zauważyłem, że ich garderoba była tak naprawdę toaletą i przerobiły tą toaletę na garderobę, bo najzwyczajniej w świecie nie tyle, że są domorosłymi magikami, co są bardzo, ale to bardzo chyba niedocenione i bardzo tak domorośle podchodzą do tych, słuchajcie, swoich sztuk magicznych. No i sztuk magicznych, do tego swojego zawodu i ogólnie rzecz biorąc, no jedna jedyna rzecz, która rzuca mi się tutaj w oko, która rzeczywiście jest jakimś motywem powtarzającym się na tym piętrze, oczywiście prócz tego, o, Cleaned up all stuffed bunnies. Dostaliśmy achievement, czyli wszystkie wypchane króliki udało nam się sprzątnąć i zdobyć z nich kasę. Fajnie, że za takie również takie, można by było powiedzieć, małe, nieznaczące rzeczy można dostać w tej grze achievementy. Chociaż no, po to są achievementy, żeby właśnie za małe, nieznaczące rzeczy najzwyczajniej w świecie dostawać achievement, żeby potem gracz po skończeniu danego tytułu nagle spojrzał: ha, gdybym w drugim akcie tej gry zniszczył wszystkie 10 gumowych kaczuszek, które były poukładane w tym hotelu, to dostałbym achievement, ale teraz już nie mogę wrócić do drugiego aktu i już tego achievementu nie zrobię. Kurczę, będę musiał przejść tą grę jeszcze raz. Znam takie osoby, więc najzwyczajniej w świecie nie mówcie mi, że nie, bo również pewnie oglądający znają takie osoby, o ile nie są takimi osobami. Ja wam powiem, że z achievementami nie tyle, że jestem na bakier, tylko że jeżeli widzę, że jakieś achievementy są absurdalnie głupie i wymagają jakiegoś, wiecie, jakiegoś biegania i szukania jakiejś bzdury albo wykonania jakiejś konkretnej akcji, to najzwyczajniej w świecie ja podziękuję i jakoś mnie nie pali, żeby ten achievement zrobić. Jeżeli jednak achievement jest taki, że da się go zrobić, na przykład znalezienie jakiejś rzeczy, jakiejś znajdźki, to i owszem, mogę to zrobić, o ile to da nam jakąś nagrodę. Dostaniemy po prostu coś w zamian, albo wiecie, albo rozszerzymy sobie lora gry, albo tło fabularne gry troszeczkę bardziej poznamy, coś w tym stylu, ale jeżeli to jest bez sensu pod tytułem zbieranie piórek w Assassin's Creedzie, żeby dostać broń albo zbroję, która najzwyczajniej w świecie ładnie wygląda, ale nic więcej nie daje, to owszem, młody Makintosh by wam powiedział, żeby to znalazł i zrobiłem to, więc najzwyczajniej w świecie mówiłem już podczas któregoś ze streamów kiedyś, że kiedyś coś takiego zrobiłem, ale właśnie przez takie typu rzeczy najzwyczajniej w świecie porzuciłem serię Assassin's Creed i podobne z tego względu, że troszeczkę się przesyciłem tym wszystkim. I najzwyczajniej w świecie od tamtej pory w żadnego Assassin's Creed'a nie grałem. Skończyłem trójkę, mam pozostałe części i nigdy w nie nie zagrałem. Trochę shame on me, ale no najzwyczajniej w świecie co innego począć. I wracając do tego, co tutaj mówiłem, moi drodzy, wcześniej, że jakiś motyw powtarzający się, oczywiście prócz tych motywów związanych z czarowaniem, iluzją i w ogóle, po raz któryś widzimy, słuchajcie, nie wiem, czy to jest reklama, czy to jest po prostu portret z podpisem, bo to wygląda jak właśnie reklama szminki, ale wygląda również jak jakiś portret z autografem jakiegoś ducha magika, czy też powinien powiedzieć pani iluzjonistki, która no przy okazji reklamuje właśnie tę szminkę dla duchów. Więc Najzwyczajniej w świecie to może być jedna z tych dwóch rzeczy i fajnie, że to się tutaj pojawia, bo widać, że albo jest ich, wiecie, nie wiemy dokładnie, czym to jest, możemy się tylko domyślić, albo to jest rzeczywiście reklama i nic to nie znaczy, albo to jest pani iluzjonistka, która najzwyczajniej w świecie jest takim przykładem, jest taką, wiecie, nie matroną, tylko jest taką osobą, na którą te trzy tutaj iluzjonistki się zapatrują, te trzy magiczki się zapatrują. Więc najzwyczajniej w świecie to może być bardzo, ale to bardzo fajny szczegół, który no najzwyczajniej w świecie można bardzo łatwo pominąć. No dobra, to pomieszczenie mamy zwiedzone wzdłuż i wszerz, pogadałem sobie też i tak jak mówiłem, to piętro się zmieniło. Innymi słowy, już nie mamy tego piętra ułożonego tak, jak mieliśmy wcześniej ułożone. I pięknie, słuchajcie, uda nam się te trzy duchy złapać. Pięknie, słuchajcie, trzy duchy udało nam się naraz złapać. I tak jak może zauważyliście, my musimy dostać się na tym teraz piętrze. Gdzie my musimy się dostać? My musimy się dostać tam, gdzie przed chwilą byliśmy. To znaczy musimy dostać się do tego pomieszczenia po prawej stronie, co mówiłem, że najprawdopodobniej tam będziemy walczyć z tymi trzema iluzjonistkami. Problem w tym, że zaczarowały one teraz piętro, tak jak mogliście zauważyć, i najzwyczajniej w świecie piętro zamieniło się w labirynt. Więc będziemy musieli teraz ten labirynt najzwyczajniej w świecie sobie ukończyć, przejść i nic nowego zauważyłem, że się tutaj nie pojawia. Mogliśmy po prostu to sobie sprawdzić. Czyli tak, jeżeli wejdziemy przez te drzwi, to powinniśmy pojawić się właśnie, w ich garderobie, w garderobie tych iluzjonistek, więc pójdziemy sobie teraz do góry i pojawimy się tutaj. I jedyna rzecz, która najzwyczajniej w świecie będzie teraz dość dużym problemem dla nas, jedynym problemem, jakim teraz będzie dla nas To, co teraz tutaj musimy zrobić na tym piętrze, to fakt, że za każdym razem, kiedy gdzieś pójdziemy, będziemy mieli, słuchajcie, walkę z kolejnymi duchami, więc najzwyczajniej w świecie musimy przejść to piętro nie tyle, że całe, tylko musimy znaleźć odpowiednią, słuchajcie, drogę, aby to piętro ukończyć. No dobra, czyli teraz jak pójdziemy tu, to znajdziemy się w zupełnie innym miejscu niż powinniśmy się znaleźć. I wiecie, co jest jeszcze problemem na tym piętrze? Czy też w tym pomieszczeniu? Naszym problemem w tym pomieszczeniu będzie to... Okej, nie udało się. Naszym problemem będzie tutaj to, że po środku, nie wiem czy zauważyliście, będzie to, że na środku mamy, słuchajcie, ten obracający się, no, jak on się nazywa? Ten wspaniały obracający się wiatrak, który, no, robi nam dość sporą krzywdę. Au! Wleźliśmy w to, co ten duch w nas rzucił. I troszeczkę, troszeczkę za dużo zdrowia żeśmy tutaj, słuchajcie, stracili. Ale wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze z tego prostego względu, że nie wiem, czy zauważyliście, ale... Nie, nie możemy go zatrzymać. Ale pojawiły się nam trudniejsze duchy, więc jeżeli faktycznie... Już wiem, po co był tutaj ten... Po co był tutaj ten, że tak powiem... Po co mieliśmy tutaj ten cały... Po co mieliśmy cały ten zbiornik, słuchajcie, Houdiniego? Mieliśmy go po to, żeby najzwyczajniej w świecie w pewnym momencie z niego nam uciekł nasz drogi tutaj duży, duży pan duch.
No i pięknie. No i pięknie, moi drodzy. Ale rzeczywiście pojawiają nam się coraz trudniejsze duchy tutaj. Więc podejrzewam, że jesteśmy na dobrej drodze. Aha, dobra. Widzę, że akurat to pomieszczenie nam się całkowicie zmieniło. O cież kręcę. Uff. Uff, słuchajcie, nie było łatwo. I życia to my mamy coraz rzeczywiście mniej, moi drodzy. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy jeżeli spojrzymy przez tą dziurę, czy w dalszym ciągu, tak, będzie w dalszym ciągu to samo piętro, czy innymi słowy nie jest piętro, to samo pomieszczenie, czy innymi słowy nie jest zaczarowane piętro, tak jak mogłoby się wydawać z początku, tylko zaczarowane są, słuchajcie, przejścia. Innymi słowy, za każdym razem jak użyjemy drzwi, to one powinny nas teleportować do zupełnie innego pomieszczenia, co jest bardzo, ale to bardzo fajne i bardzo ciekawie tutaj wygląda. O, niech zgadnę. Zamiast naszego tutaj, naszej iluzji będziemy... Uuu. Dobra. Zamiast, słuchajcie, iluzji... Dobra, ciebie wciągniemy i będzie po sprawie. Super.
I powiem wam, że to, że mamy tutaj lustro, bardzo, ale to bardzo nam tutaj najzwyczajniej w świecie pomogło. No i dobra, i teraz pytanie za 100 punktów, którędy dalej? Możemy spróbować przejść tędy. No i niestety, ale znaleźliśmy się w miejscu, gdzie znaleźć nie tyle, że byśmy się nie chcieli. Okej, to nie było aż tak trudne. Dobra, to teraz tędy. Dobra, czyli wróciliśmy do punktu wyjścia ostatniego. I powiem wam, że powoli zaczynam zapominać, gdzie i w jaki sposób my się już znajdywaliśmy. I teraz tak, czy z tego też wyjdzie duch? Oczywiście, że wyjdzie. Chyba już rozumiem... Chyba już, słuchajcie, rozumiem, o co tak naprawdę tutaj chodzi w tych pomieszczeniach. Czy on mi uciekł? Tak, uciekł mi. I słyszę kolejnego ducha. Tym razem najzwyczajniejszego, słuchajcie, Gubera. I to wygląda na to, żeby było wszystko. Super! Wow, jesteśmy coraz, słuchajcie, głębiej, jeżeli chodzi o przechodzenie tego piętra. I proszę bardzo, i udało nam się, słuchajcie, znaleźć miejsce, gdzie być powinniśmy. Nie będę się ruszał. Nie będę nic robił, słuchajcie. Zakończymy sobie ten materiał wideo w tym miejscu. Dlaczego w tym miejscu? Ano z tego względu, że nie wiem, jak długo będzie trwać ta walka z tymi iluzjonistkami i najzwyczajniej w świecie nie chciałbym jakoś przedłużać tego materiału wideo specjalnie, dlatego zrobimy sobie troszeczkę krótszy materiał wideo najzwyczajniej w świecie dzisiaj, a nadgonimy to następnym razem i jeszcze następnym razem. Po prostu sobie pododajemy troszeczkę czasu w kolejnych materiałach wideo. No i moi drodzy, cóż, mam wam powiedzieć, bardzo fajny pomysł, pomimo tego, że piętro dość małe, wydawałoby się, to tak naprawdę przez to, że mamy później zrobiony z niego magiczny labirynt, to to piętro staje się o wiele, wiele ciekawsze właśnie z tego prostego powodu, zwłaszcza że nawet po tym, jak wiecie, jak mamy tutaj zrobiony ten magiczny labirynt przez te trzy iluzjonistki, to to piętro nie jest dokładnie takie samo, jakie było, kiedy zwiedzaliśmy je na samym początku. Staje się jeszcze bardziej upiorne, co w połączeniu z motywami Alicji w Krainie Czarów i w ogóle sztukami magicznymi ogółem, no sprawia, że to piętro w ogóle jest upiorne i podtrzymuje swoje zdanie, nawet gdyby dopłacono, żebym został właśnie w zakręconych apartamentach na noc, to bym serdecznie podziękował za to. W każdym bądź razie, mam nadzieję, że kolejny materiał wideo z tejże serii wam się podobał. Zachęcam was przede wszystkim do pozostawiania po sobie komentarzy, ponieważ ja wasze wszystkie komentarze czytam, a i staram się na nie odpowiadać w miarę swoich możliwości. Najczęściej odpowiadając wam po prostu komentarzem na komentarz, aczkolwiek zdarza mi się również odnieść do waszych komentarzy w którymś z kolejnych materiałów wideo z tejże serii. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś sugestie, jeżeli macie jakieś propozycje, albo jakieś porady, ale takie nie wprost, jak to wielokrotnie powtarzałem, czyli nie mówcie mi, o, idź i znajdź kryształ w tym i w tym miejscu, tylko słuchaj, w jednym z tych pomieszczeń, gdzie było coś tam, kombinowałeś przy tym czymś, dobrze kombinowałeś, ale troszeczkę w inny sposób powinieneś wykombinować, to mniej więcej takie podpowiedzi możecie podsyłać najzwyczajniej w świecie. No i cóż, moi mili, to by było na tyle. Dzięki wam wszystkim serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.
Mario.
Cześć!